Dobry wieczór Państwu. W studio WPS Production witają Państwa jak zwykle Paweł Ziemiński, ale tym razem gościem programu jest pan Zbigniew Tynęcki. Zbyszku, przedstaw się krótko.
No, witam Państwa. No cóż, jestem ekspertem w zakresie energetyki.
Dzisiaj chcemy troszeczkę naruszyć tą ciszę, która obowiązuje od wczoraj. To jest prawie że żałoba narodowa, dlatego że zmarł Tadeusz Mazowiecki i rzekomo jest to historyczny Polak i dlatego wszyscy Polacy powinni się przyłączać do tego nieutulonego żalu. Nie przyłączamy się do tego żalu po zmarłym Tadeuszu Mazowieckim. Dzisiaj jest inny temat, temat konferencji, z której wracamy. Konferencja odbyła się pod patronatem pana ministra gospodarki Janusza Piechocińskiego, ale także pod patronatem Ministerstwa Środowiska oraz Ministerstwa Skarbu Państwa. Tytuł tej konferencji już był troszeczkę interpretujący samo zjawisko, bo konferencja nosiła tytuł Najlepsze praktyki przyjaznego dla środowiska rozwoju gazu z formacji łupkowych. Przyznam się, że dosyć skomplikowany ten tytuł, ale dwie rzeczy były tu szczególnie akcentowane. To, że jest to przyjazne do środowiska oraz to, że gaz łupkowy jest tym głównym przedmiotem zainteresowania obecnie energetyki polskiej. Zbyszku, nim przejdziemy do kwestii szczegółowych, co mógłbyś powiedzieć, jakie są twoje ogólne wrażenia z tej konferencji?
No przede wszystkim nie mówiono o sprawach moim zdaniem najważniejszych, bo zadam sobie i Państwu takie pytanie. Po co jest robiona taka konferencja wtedy, kiedy Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej uznał, że wszystkie koncesje wydane w Polsce zostały wydane z naruszeniem prawa. Czyli praktycznie biorąc, jeżeli uznajemy prawo, a powinniśmy jako jedno z państw członkowskich, taka konferencja po prostu nie powinna się odbyć, choćby z tego powodu.
No być może powinna być jeszcze przynajmniej czwarta i piąta strona tego dialogu, to znaczy strona obywatelska, niewątpliwie, reprezentowana przez niezależne środowiska przedstawicieli narodu polskiego, no bo on zgodnie z tym czwartym artykułem Konstytucji jest suwerenem. I wreszcie chyba przedstawiciele Trybunału Konstytucyjnego, który by interpretował, czy zostało naruszone, czy też nie naruszone ustawodawstwo konstytucyjne, czy naruszone zostały zasady prawa w Polsce.
Otóż
No to byłby dopiero pełny aspekt.
tak i szczerze mówiąc, wybierając się na tą konferencję, miałem nadzieję, że właśnie te aspekty formalno-prawne, tak ważne dla państwa polskiego, że będą przynajmniej poruszone. Nie mogłem przypuszczać, że będą rozwiązywane, prawda, ale że osoby i te instytucje, które brały udział w tej konferencji, jakby to powiedzieć, po prostu zauważą ten ważny aspekt formalno-prawny i że to będzie jednym z tematów tej konferencji. No niestety okazuje się, że Polska jako kraj członkowski brnie dalej, jeśli chodzi o tutaj konflikt z prawem unijnym. Ja nie jestem jakimś szalonym zwolennikiem przynależności Polski do Unii Europejskiej, ale jakiś porządek w tym wszystkim powinien być. To po pierwsze. A po drugie, to co przed chwilą mówiłeś, jest sprawa przynależności tych zasobów do państwa polskiego, a właściwie do narodu polskiego. Przecież artykuł 1 mówi, że naród jest właścicielem Rzeczypospolitej, więc te zasoby, które zostały oddane, przypomnę, koncernom zagranicznym w 90%, czyli w 90% nie jesteśmy właścicielem tych zasobów. No taki, mało tego, z prawem wywłaszczania z obecnych właścicieli z ich nieruchomości, a dotyczy to, przypomnę, 1/3 Polski. Więc można mówić tutaj praktycznie o rozbiorze Rzeczypospolitej. Wydawanie koncesji właśnie w taki sposób, jak ciepłe bułeczki, bez konsultacji ze społeczeństwem, nie powinien mieć miejsca. Miałem nadzieję, że ta konferencja przynajmniej w jakiejś części będzie poświęcona tym problemom formalno-prawnym, które zaczynają powoli bulwersować społeczeństwo.
Ale nawet jeżeli, no dobrze, też się zgadzam, że tego absolutnie, ten aspekt był absolutnie nieobecny, aczkolwiek jest on bardzo ważny, wręcz fundamentalny do tego, żeby poruszać się zgodnie z zasadami konstytucji, zgodnie z obowiązującymi regulacjami prawnymi. Ogólna refleksja. W zasadzie było to przekonywanie zgromadzonych tam osób do tego, że powinniśmy się głównie opierać na różnego rodzaju ekspertyzach amerykańskich, na praktyce Stanów Zjednoczonych, na doświadczeniach amerykańskich, na punkcie widzenia korporacji amerykańskich. Natomiast nieobecne było spojrzenie z punktu widzenia interesu ogólnonarodowego, o interesu społeczności lokalnej, aczkolwiek były takie bardzo, nazwę to wprost, propagandowe głosy przedstawicieli ministerstw, które przechodziły do porządku dziennego nad tym, co jest stanem faktycznym, tłumacząc, że to na pewno będzie sprzyjało sytuacji na korzyść budżetu państwa i budżetom samorządów lokalnych. Twój pogląd w tej kwestii.
No cóż, no powiem szczerze, że nie jestem zdziwiony takim gładkim przechodzeniem do porządku nad sprawami analiz, czy w ogóle ten gaz jest potrzebny, czy nie. Problemy środowiskowe, zwłaszcza jeżeli chodzi o konflikt ze środowiskiem wodnym, a także z produkcją żywności, już nie mówię zdrowej żywności, jakiejkolwiek żywności na terenach objętych koncesjami. Ci, którzy maczają swoje paluszki w koncesjach i w ułatwianiu zagranicznym koncernom zdobywanie tutaj terenu i zdobywanie gazu, czy innych zasobów, po prostu omijają te sprawy trudne, które pojawiają się nagle i niespodziewanie wtedy, kiedy wiertnia przyjeżdża na jakiś teren, bo to tak się odbywa. Tak się odbywają najczęściej te konsultacje, tak zwane konsultacje społeczne, że ludzie ze zdziwieniem patrzą, że najpierw ktoś jakieś robi badania wstrząsowe, pękają mu ściany w budynku, rozjeżdżane są drogi, następnie pojawia się urządzenia wiertnicze. No i wtedy ludzie mówią zaraz, zaraz, no gdzie konsultacje, gdzie, a w ogóle jaki jest nasz interes w tym wszystkim i tak dalej, tak? Także to
Znaczy ja odniosłem wrażenie, że mamy do czynienia z taką praktyką typowego kolonializmu czy też neokolonializmu. To znaczy przychodzi ktoś na teren podbity, na ziemię niczyją, spotyka się z tubylcami, znaczy oni mają jakieś wyobrażenie o jakimś swoim środowisku. Ten podbijający przychodzi, coś przewiduje w sensie prezentów, prawda, tubylcom. Nie liczy się zupełnie z tym, że oni są właścicielem tego, że oni tu byli od wieków, że oni tu z tym związali swoje życie obecne, że przyszłość z tym terenem wiążą. Nie interesuje ich właśnie, jak powiedziałeś, ten kontekst, a że to są tereny na przykład jakichś innych użytków społecznie korzystnych, na przykład celów rolniczych, celów środowiskowych. Czy w ogóle jest sporządzony jakiś bilans potrzeb, czy jest jakaś dyskusja nad celowością takich czy innych kierunków rozwoju eksploatacji zasobów mineralnych, czy zasobów w tym wypadku energetycznych, ale w koegzystencji z innymi zasobami naturalnymi, jak zasoby właśnie gruntów uprawnych i tak dalej, i tak dalej. Czyli w ogóle nie ma tego aspektu, tylko wchodzi się z pewnym pomysłem, wchodzi właśnie ten kolonialista, tubylców pomija, rozmawia jedynie ze starszymi rodu, prawda, czyli właśnie z tymi kacykami lokalnymi, czy kacykami ogólnopaństwowymi, no i mówi, że ma taką propozycję dla nich do zaakceptowania i chce eksploatować te zasoby. No, takie odniosłem wrażenie.
ja również i mogę tylko potwierdzić, że sposób właściwie działania tych firm, ale także działania tych, jak nazwałeś, kacyków, myślę tutaj o urzędnikach, czy w Ministerstwie Środowiska, czy w Departamencie Udzielania Koncesji, gdzie przypomnę, chłopcy i dziewczynki właśnie z tego wydziału robili materiały do koncesji dla firm i te koncesje później oceniali sami, więc to jest jakby taka informacja wstępna o metodach wchodzenia tutaj tych firm. Przypomina mi się tutaj taki artykuł profesora Kieżuna, który mówił o neoliberalizmie i kolonializmie, który zagraża Polsce. To jest właśnie ilustracja.
Co do samych wypowiedzi zaproszonych gości, to tutaj w zasadzie były bardzo duża nierównowaga. Powiedziałbym, był głos pana profesora Szamałka, który był takim głosem trzeźwego analityka, który bazował wprawdzie na pewnym podsumowaniu doświadczeń amerykańskich. To zresztą pozwoliłem sobie w krótkim głosie dyskusyjnym też poddać pod pewną krytykę, że no, powinniśmy jednak się posługiwać także innymi kontekstami niż tylko kontekst amerykański, prawda? Tylko zupełnie z innym sposobem analizy. Ale był to rzeczywiście bardzo rzeczowy, analityczny, sceptyczny w takim dobrym tego słowa znaczeniu głos naukowca i był totalny entuzjazm graniczący z propagandą korporacyjną. A najbardziej zdumiewające było to, że do czołowych propagandystów tego nurtu należała pani przedstawicielka Ministerstwa Gospodarki Rzeczypospolitej Polskiej, pani dyrektor Małgorzata Szymańska, której wystąpienie no, dla mnie było kuriozum, dlatego że w zasadzie to była jak gdyby spikerka wynajęta, takie było wrażenie, wynajęta przez korporacje amerykańskie, która przedstawiała świetlistą drogę, jaka czeka Polskę w momencie, kiedy tu koncerny amerykańskie zaczną eksploatację gazu łupkowego, nazywanego, nie wiem dlaczego, gazem polskim. Przecież to nie będzie gaz polski, tylko będzie gaz, których właścicielem będą te korporacje.
Warto też przypomnieć, że te obce korporacje mają ponad 90%, patrząc obszarowo, koncesji, a pozostałe 10% to są spółki polskie, które są w trakcie przekształceń własnościowych. Ja mówię o tym często, żebyśmy mieli świadomość tego, że ten gaz już nie jest polski, to nie jest nasz gaz. I jak uczą dotychczasowe przykłady banków, hipermarketów i tak dalej, tych pieniędzy z tego gazu my nie zobaczymy. Zobaczymy jakieś dosłownie szczątkowe tutaj opłaty, na przykład za koncesję 4,90 za 1000 metrów sześciennych, co jest w porównaniu z wartością handlową gazu, która idzie w setki dolarów, właściwie opłatą śmieszną, tak? Podobnie zresztą samorządy dostaną jednorazowo za 200 zł za kilometr kwadratowy tej koncesji.
No albo na przykład, bo to są takie mam wrażenie, że to jest taki bardzo nieumiejętny marketing sieciowy. To znaczy po prostu jeżeli pozwolicie, że będziemy wydobywać na waszych terenach, mówię o terenach lokalnych, o własności samorządów lokalnych, jeżeli pozwolicie, że my tam wejdziemy i będziemy wydobywać no, w swoim <laughs> interesie z waszych terenów zasoby, które stanowią potencjalnie waszą własność, no to my wam podarujemy jakieś towarzyszące prezenty, to znaczy będą to jakaś tam infrastruktura handlowa, my wam tam stworzymy jakieś towarzyszące miejsca pracy. Wy się powinniście tym cieszyć, że w ogóle macie pracę, natomiast powinniście nie zajmować się sprawami poważnymi, to znaczy kto jest właścicielem tych zasobów i kto będzie ich eksporterem, bo była rzeczywiście dosyć czytelny przekaz, że jeżeli nawet będzie to wydobywane, eksploatowane te zasoby, to nie ma dla nich przy obecnej strukturze zapotrzebowania innego miejsca, jak tylko eksport. Ale czy tym eksporterem nie może być Polska i poza tym, czy my musimy swój kraj rujnować po to, żeby przynosić dochody z eksportu zasobów korporacjom, które zakorzenione są na terenie polskim, utworzone zgodnie z prawem polskim, ale przecież to nie są firmy polskie. To, że ktoś założył firmę na terenie polskim albo że jakiś bank został otwarty na terenie Polski, to nie znaczy, że on podlega polskiej dyrekcji, polskiej dyspozycji globalnej i tak dalej, i tak dalej.
Nie, są zależne od kapitału zagranicznego po prostu i to nie są nasze firmy, tak?
No więc o czym my mówimy? No tak. No i kiedy wypowiada się na ten temat przedstawicielka Ministerstwa Gospodarki, to chcieliśmy zapytać pana ministra Janusza Piechocińskiego, no panie ministrze, no niech pan zrobi jakiś przegląd kadr tych ludzi. Niech pan zrobi przegląd kadr i czy pan się podpisuje pod tą strategią rozwoju polskiej gospodarki?
Była mowa tylko o rozwoju przemysłu gazu łupkowego, tak jakby to było pana cały
Ale pani ta, jeszcze ci wejdę w słowo, bo pani ta Szymańska, no to ona mnie prześladuje po prostu. Ona zapowiedziała, że to jest fragment przygotowanej nowej strategii energetycznej dla Polski. Czy to ma być strategia energetyczna dla Polska? Ma być 7 złotych zasad właśnie, którymi się mają kierować eksploatujący te zasoby. Jak te 7 złotych zasad nazwanych tak przez nią będą spełnione, no to w Polsce w ogóle będzie wspaniale. No, to są jakieś marketingowe chwyty. Nie mamy wesołych min, ale nie z powodu śmierci Tadeusza Mazowieckiego, tylko nie mamy wesołych min, biorąc pod uwagę ten stopień nieodpowiedzialności polskich ministerstw za polską gospodarkę i polskie środowisko. Mówili do Państwa ze studia WPS Production Paweł Ziemiński.
Zbigniew Tynowski.